Wiesz, na wszystkie aspekty, już tak naprawdę analizując walkę, szansę ma też Marcin.
Organizujecie także walkę Adamek Gołota. K S W wyrasta na jednego z większych albo największego producenta, powiedzmy organizatora wydarzeń sportowych w Polsce. Jak przebiega organizacja? Co szykujecie dla ludzi, którzy przyjdą najpierw na walkę Adamek Gołota? I powiedzmy, co z biletami, bo na to też czekają kibice najbardziej. Został miesiąc do, do gali i tak naprawdę cisza.
Słuchaj, no decyzja o organizacji tej gali naprawdę padła bardzo późno, stąd jakby wszystko się wydłuża. I tą pracę bardzo powoli, z tego względu, że jesteśmy trochę pomiędzy Polsatem Sport, Polsatem Otwartym, a jakby naszą federacją K S W. Gdyby w stu procentach wszystko do nas należało, no to znacznie szybciej by te prace poszły. Nie jakby, bo wiadomo, jakby trzy firmy są, które, wiesz, decydują o pewnych historiach, więc automatycznie proces decyzyjny się wydłuża. To jest jedna rzecz, ale nie chcę tu, broń Boże, wiesz, skomleć. Nas bardzo ucieszyło to i uradowało, że w oczach Mariana Kmity, szefa Polsatu Sport, pana Solorza i paru innych osób zostaliśmy uznani i wybrani tak naprawdę wśród wielu różnych promotorów bokserskich i innych, wiesz, walk, sztuk walk na, na, na tych, którzy mają zrobić, no to wydarzenie bardzo poważne. Z biletami, o kolejne pytanie, bo już nie pamiętam, co tam pytałeś, będą pod koniec tego tygodnia w sprzedaży, ale już jest bardzo mierne szanse są na jakąkolwiek sprzedaż, w sensie kupno, nie sprzedaż, kupno po prostu biletów. Akurat to nie jest rzecz, którą my się zajmujemy, czyli sprzedaż biletów, więc z tego, co chyba wiem, to już w ogóle trybuny już można kupić, tylko ludzie czekają jeszcze na płytę główną, a tą płytę główną akurat ja ustawiam.
A powiedz, na kogo stawiasz w tej walce?
Słuchaj, no moim osobiście faworytem będzie jest Adamek. Jak, no, jak wydaje mi się, że spryt, młodość, wiesz, zwycięży nad, nad siłą, może większym doświadczeniem. Sądzę, że już Gołota już jest trochę, wiesz, jest mega popularną osobą, pierwszą pra- taką prawdziwą polską legendą boksu, natomiast no ja myślę, że tu Adamek, pomimo, wiesz, tej różnicy w kilogramach, że wygra tą walkę, że się nie da w jakiś tam narożnik wrzucić i go po prostu, on go tam nie storpeduje ciosami. Sądzę, że to po prostu będzie, wiesz, walka Adamka zdecydowanie.